Z drugiej strony ja się też artystom, tym popularnym, nie dziwię, że nie robią castingów, ponieważ to jest bardzo obciążające, to jest długi proces. Ja byłam członkiem takich castingów właśnie podczas pracy z Marylą, no bo było nas na początku trójka, później śpiewałyśmy we dwie osoby przez wiele, wiele lat, ale przez te 15 lat te chórki się przewijały. Więc ja byłam na wszystkich castingach podczas tego czasu. Miałam przyjemność taki jeden casting poprowadzić nawet i wyłoniłam z tego tłumu Darię Zawiałow. Pamiętam, przez chwilkę pracowałyśmy razem. Ja mówię, ta dziewczyna z kolczykiem jest bardzo zdolna, weźmy ją. <laughs> Więc to takie miłe wspomnienie. I tak, są to bardzo obciążające castingi, po prostu trwają cały dzień, ludzie przyjeżdżają z całej Polski i to są castingi trudne, przynajmniej takie były u niej. Bardzo wymagające, wymagające bardzo szybkiej pamięci muzycznej, talentu do słyszenia harmonii, takiego ogólnego talentu muzycznego, to nie jest samo śpiewanie. I dodam, że uważam, że chórek jest pracą taką pobieżnie niedocenianą. Wydaje się ludziom, że wokalista każdy może zaśpiewać chórki, to jest nieprawda.
No właśnie, powtarzasz słowa Andrzeja Rybińskiego, który siedział tutaj na twoim miejscu jakiś czas temu i rzeczywiście rozmawialiśmy o tym śpiewaniu w chórze, że to jest, no rzeczywiście trzeba słyszeć wielowarstwowo.